Buskie Stowarzyszenie Futsalu włącza się do pomocy małemu Marcelowi Wójcikowi, który złapał niefortunną chorobę oka, może niestety stracić wzrok. Zrobimy wszystko, żeby mu pomóc. Przekazujemy na licytację zestaw kibica, rodzinny zestaw kibica. Do wylicytowania będzie na, na Facebooku, na grupie dla małego Marcela. Wszystkie informacje podamy w linkach, w odnośnikach. Zapraszamy wszystkich do udziału w licytacji. Pomagajmy, bo to jest naprawdę waż-, ważne.